Z podwodnych wulkanów, szczególnie siarkowodór, który w reakcji z tlenem tworzył kwas siarkowy. W ten sposób wulkany mogły zdusić w zarodku rozwój złożonych form życia. Ale życie dostało drugą szansę. Dwieście milionów lat później gwałtowne procesy geologiczne wydźwignęły wulkany na powierzchnię, gdzie stały się one zalążkiem pierwszego kontynentu. Gdy ilość rozpuszczonych w wodzie wulkanicznych gazów zmniejszyła się, tlen zaczął w końcu wyciekać do atmosfery. W morzu i na lądzie rozpoczął się intensywny rozwój form życia. Ale wulkaniczne gazy mogą zabijać także w inny sposób. Gdy znajdą się pod olbrzymim ciśnieniem, mogą powodować potężne erupcje i miotać w powietrze śmiercionośne pociski. Ta broń jest wykorzystywana zwłaszcza przez wulkany leżące na styku płyt tektonicznych.
Two plates are coming together, two plates of the crust, and uh, one plate, uh, the older plate usually, it's, it's, it's cooler and denser, that tends to sink under the younger and lighter plate.
Dwie płyty tektoniczne skorupy ziemskiej naciskają na siebie i jedna z tych płyt, zwykle ta starsza, która ma niższą temperaturę i większą gęstość, wsuwa się pod młodszą i lżejszą. Dolna płyta zostaje wystawiona na działanie wysokiej temperatury panującej w płaszczu. Jej minerały zawierają wodę, która ułatwia topienie. W rezultacie powstaje magma, która ma mniejszą gęstość od otaczających ją skał.
As rock melts underground, then it, it in, in form of the fluid, then it begins to move up toward the surface.
Gdy w głębi ziemi powstanie magma, natychmiast zaczyna płynąć w stronę powierzchni.
That magma rises up and erupts out of the surface as lava.
Magma wytryskuje z ziemi jako lawa i się rozlewa.
More lava comes up, builds up on top of that, and what we have is a very steep volcano.
Kolejne potoki zastygają na poprzednich i powstaje stożek o stromych stokach. Wulkany tego typu noszą nazwę stratowulkanów. Wylewająca się z nich lawa ma większą lepkość niż ta występująca w wulkanach tarczowych. To właśnie ich strome stożki przychodzą na myśl większości ludzi, gdy słyszą słowo wulkan. Ale różnice między stratowulkanami a wulkanami tarczowymi nie kończą się na wyglądzie. Najistotniejszą różnicą jest zawartość krzemionki, substancji, z której złożone jest szkło. Krzemionka to podstawowy składnik magmy. Magma stratowulkanów zawiera więcej krzemionki niż magma wulkanów tarczowych.
On shield volcanoes, because the lava is so fluid, the gas escapes and can just bubble out like gas bubbles out of a soda.
W wulkanach tarczowych lawa ma tak małą lepkość, że gazy wydostają się z niej jak bąbelki z wody mineralnej.
On stratovolcanoes, the lava is very viscous, and the only way the gas can get out is by physically breaking the particles apart.
Natomiast w stratowulkanach lawa jest jak gęste ciasto, więc gaz, żeby się wydostać, musi ją rozerwać.
And this
To oznacza, że w stratowulkanach gazy wulkaniczne często uwalniają się w formie eksplozji.
And so the gas has to explode to get out.
Stratowulkany wyrzucają w powietrze chmury kamieni i popiołu, które mogą zrodzić jedno z najbardziej tajemniczych zjawisk wulkanicznych. Na miejscu ósmym wulkaniczne błyskawice.
In a volcanic eruption cloud, there are all these particles of ash and, and rock tumbling around, bumping into one another, and apparently it's possible for there to be charge transfer so that some of them end up being positively charged and other of them end up being negatively charged.
W chmurze materiału wulkanicznego drobiny popiołu nieustannie ocierają się o siebie. W rezultacie część z nich zyskuje dodatni ładunek elektryczny, a część ujemny.
I guess kind of like when you rub your hand on a on a carpet or in a very dry place.
Dzieje się to samo, co przy pocieraniu ręką dywanu w suchym powietrzu.
And as long as it, those charges build up and become sufficiently unequal, then there will be lightning when those charges equalize to one another.
Jeśli tych różnoimiennych ładunków elektrycznych nagromadzi się bardzo dużo, może dojść między nimi do wyładowania, które wyrównuje potencjały. Te wyładowania elektryczne zaczynają się w kraterze wulkanu, rozciągając się następnie na chmurę materiału wulkanicznego. Oglądane z daleka stanowią widowiskowy pokaz potęgi przyrody. Lecz jeśli podjedziemy zbyt blisko, błyskawica może być ostatnią rzeczą, jaką zobaczymy w życiu. Od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku na zboczach włoskiego wulkanu Etna pioruny zabiły czterech turystów. Potężne wyładowanie elektryczne poraziło ich układ nerwowy. Mimo swojego zabójczego potencjału pioruny zagrażają tylko ludziom będącym blisko szczytu wulkanu. Ale wulkany dysponują także bronią o zasięgu kilkuset wulkany. Erupcja stratowulkanu rozrywa skały i miota w powietrze śmiercionośne pociski. Numer siódmy na naszej liście to bomby wulkaniczne.
Anything that comes out of the mouth of the volcano that's airborne, we call tephra.
Wszystko, co wylatuje z wulkanu w powietrze, nosi nazwę materiału piroklastycznego.
Tephra can be as fine as a tenth of an inch.
Mogą to być drobinki o średnicy ułamka milimetra albo głazy wielkości samochodu.
Tephra can get as large as a small car.
Bomby wulkaniczne mogą dolecieć bardzo daleko.
I was about a mile away from the main crater of Etna when we saw what looked like an eruption cloud.
Byłam półtora kilometra od głównego krateru Etny, gdy dostrzegłam chmurę pyłu z małej erupcji.
The volcano just decided to give a little burp and uh, threw out old blocks, old rocks that were not even hot, but they just fell on the heads of uh, uh, tourists who were around this crater.
Wrażenie było takie, jakby wulkanowi lekko się odbiło. Wyrzucił stare skały, które nie były ani trochę gorące, ale skały te spadły na głowy turystów znajdujących się wówczas wokół krateru.
Nine people died uh, that day in just a little burp.
Podczas tej małej erupcji zginęło dziewięć osób. Bomby wulkaniczne mogą zabijać. Ale dużo bardziej śmiercionośne są piroklastyczne ziarna o średnicy poniżej dwóch milimetrów.
Na miejscu szóstym wulkanicznych zagrożeń znajduje się popiół. Popiół wulkaniczny nie jest tak miękki jak popiół z papierosa. Jest twardy i szorstki, bo składa się z drobin skał zlepionych szkliwem. Wyrzucony w powietrze obok popiołu stanowi poważne zagrożenie dla samolotów.
Flying into a volcanic ash cloud is like flying into a cloud of tiny little nails.
Wlecieć w obłok popiołu wulkanicznego to jak wlecieć w chmurę malutkich gwoździ.
That volcanic ash is ingested into the airplane engine.
Popiół zostaje zassany do silników samolotu, gdzie krzemionka, która ma temperaturę topnienia zbliżoną do temperatury panującej w silnikach odrzutowych, zaczyna się stapiać i oblepiać elementy.
Silica, which has a melting point very similar to the temperature in the jet engines, actually melts in the jet engine, covering the components with a sticky substance.
Kiedy roztopiony popiół przepływa do chłodniejszej części silnika, zaciera jego ruchome części. W efekcie następuje całkowita awaria silnika. W obłokach wulkanicznego popiołu znalazło się ponad sto samolotów. W co najmniej siedmiu z nich doszło do awarii silnika, a trzy z nich utraciły wszystkie silniki i groziła im katastrofa. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim roku samolot pasażerski znalazł się w chmurze popiołu jedenaście kilometrów nad Indonezją. Wszystkie cztery silniki odmówiły pracy. Samolot opadł o siedem kilometrów, zanim pilotom udało się ponownie je uruchomić. Tylko cudem uniknęli katastrofy, w której mogła zginąć cała załoga i dwustu czterdziestu ośmiu pasażerów.
Pilots should turn around and fly one hundred eighty degrees in the opposite direction of where they've come from to get away from that ash plume.
Piloci powinni byli zawrócić i uciekać jak najdalej od tego obłoku. Ale popiół zagraża nie tylko samolotom, zabija także ludzi na ziemi. Ludzie, którzy chronią się przed popiołem w domach, mogą wpaść w śmiertelną pułapkę. Popiół wulkaniczny jest bardzo ciężki. Już jego dziesięciocentymetrowa warstwa wystarczy, by zawaliło się wiele domów. Gdy dodatkowo zmoczy go deszcz, jego
If it's on